Dzień dobry Państwu. Tak jak zapowiedział mnie kolega, nazywam się Łukasz Rosa i w firmie HP odpowiadam za głównie urządzenia atramentowe biznesowe, czyli za ten najszybciej rozwijający się segment. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o bezpieczeństwie infrastruktury druku. Żałuję, że tak dużo osób wyszło, no ale to w sumie pechowcy, tak? Zostali ci najlepsi, którzy dbają o bezpieczeństwo swojego druku. Szanowni Państwo, najpierw zwróćmy uwagę, czy spójrzmy w ogóle, jak wygląda w chwili obecnej badanie rynku w Stanach. Głównie Północna Ameryka, Stany Zjednoczone. 60% ankietowanych przedsiębiorstw zgłasza, czy że odnotowało naruszenia ochrony swojego druku. Tak? 73% dyrektorów do spraw bezpieczeństwa informacji spodziewa się dużego naruszenia, a 64% kierowników do spraw informatyki twierdzi, że może posiadać wrogie oprogramowanie w swojej infrastrukturze druku. To roczne koszty średnio na poziomie 8 milionów dolarów. Dużo, niedużo, tak? W skali polskich przedsiębiorstw całkiem sporo. W Stanach Zjednoczonych może niedużo. Nie zdajemy sobie na dobrą sprawę sprawy, jak ważne jest zabezpieczenie całej infrastruktury druku. Dbamy o spójność serwerów, sieci, komputerów przenośnych, stacjonarnych, telefonów komórkowych, budynków, pracowników, ale pomijamy ten jeden element. Spośród listy największych firm Forbesa aż 92% wykryło naruszenie bezpieczeństwa, a 60% z tych naruszeń to nasze ludzkie błędy. Szeroko pojęte. I dzisiaj zwrócę Waszą uwagę na to, na co wszyscy jako zarządzający infrastrukturą druku, właściciele firm, przyszli przedsiębiorcy, powinniśmy zwracać uwagę. To są rzeczy czasami trywialne, ale niezwykle ważne. I dlaczego tak się dzieje? Skąd te wszystkie naruszenia? Przede wszystkim dlatego, że naszym głównym obiektem zainteresowania pozostają komputery. Stacjonarne i przenośne. Aż 91% z ankietowanych w pierwszej kolejności zabezpiecza pecety, szeroko pojęte. 77% dba o urządzenia mobilne i o ich bezpieczeństwo, 77% o serwery, a tylko 18% z nas dba o drukarki. Jeśli weźmiemy pod uwagę to, że w chwili obecnej takie urządzenie drukujące niczym nie różni się od komputera, ponieważ posiada taki sam dysk twardy, szyfrowany bądź nie. Posiada oprogramowanie, takie jak BIOS, posiada zwykły procesor, posiada pamięć RAM, pamięć taką operacyjną, która zarządza urządzeniem, posiada dostęp do internetu, do dysków wirtualnych, do chmury, do różnego rodzaju aplikacji z możliwością instalowania aplikacji na tym urządzeniu. Posiada dostęp do poczty elektronicznej, bazy adresów z możliwością przesyłania na konkretne adresy mailowe treści skanowanych bądź drukowanych na urządzeniu, a także ma dostęp do naszej sieci firmowej. Dlaczego dbamy o te urządzenia mniej, aniżeli dbamy o swoje komputery czy urządzenia przenośne? Świetnym przykładem jest pewna duńska firma, która, wyobraźcie sobie Państwo, w pewien poniedziałek w ubiegłym roku w styczniu, przychodząc do firmy, zastała totalne, można powiedzieć, wykluczenie. Przyszli do firmy i zobaczyli, że nie mają dostępu do systemu ERP, do systemu finansowego, nie mogą otworzyć swojej bazy klientów, nie mogą otworzyć swojej poczty elektronicznej, nie mają dostępu do stron internetowych. No i co, myślicie, że całe to naruszenie wydarzyło się przez komputer? Przez serwer? Przez sieć? Ktoś przyszedł w nocy i się włamał? Nie. Wszystko to spowodowała drukarka do etykiet podłączona do sieci. Ponieważ w tym momencie to są najbardziej newralgiczne punkty. Bardzo łatwo jest zhakować urządzenie, które ma założone defaultowe hasło do routera bezprzewodowego. A często o tym zapominamy. Nie myślimy nawet o tym, tak? Tej firmie akurat udało się wytransferować pieniądze z ich konta firmowego na konto zewnętrzne, więc przynajmniej na tyle uratowali swoją płynność finansową. Ale czego zażądała osoba, czy grupa osób, która włamała się do ich przedsiębiorstwa? Pieniędzy. Za to, że w zamian za uzyskanie z powrotem dostępów do wszystkich aplikacji, wszystkich systemów, muszą zapłacić pewne fee, tak? Nie zgodzili się na to, oczywiście wezwali policję, ale przez kilka tygodni prowadzili firmę w zeszytach, mówiąc kolokwialnie. Na co warto zwracać uwagę? Z takich najważniejszych punktów. Moim celem dzisiejszej prelekcji byłoby to, żebyście wyszli bogatsi o pewną wiedzę, bardzo prostą czasami, bardzo trywialną, ale taką, na którą ciężko wpaść czasami od tak samemu, bo nie zwracamy na to uwagi. Po pierwsze, to, co może powodować pewnego rodzaju problemy, to niezabezpieczone urządzenia, które w szeroko pojęty sposób mogą być punktem wejścia do sieci firmowej, czyli defaultowe hasła. Użytkownicy, którzy mogą zmieniać w pewien sposób ustawienia urządzeń, a także wysyłać zeskanowane dokumenty do dowolnych adresów mailowych. To czasami błąd ludzki, literówka, tak? Tak zwany czeski błąd spowoduje, że treść danej umowy, danego postępowania, danego zapytania ofertowego wędruje w zupełnie innym miejscu, niż byśmy tego chcieli.
Wydruki poufne, które nie są odbierane z urządzenia. Ile razy zdarzyło nam się to, że siedząc kilka pokoi dalej, puściłem na duże urządzenie korytarzowe wydruk, dajmy na to mojego listu prowizyjnego, czy listy płac moich pracowników i w międzyczasie idąc do tego urządzenia, rzeczy trywialne, wylała mi się kawa, idę do łazienki. Szef zapytał mnie o jakiś bardzo ważny projekt, muszę z nim chwilę porozmawiać. Jeśli nie mam autoryzacji tego wydruku i tak zwanego wydruku podążającego, ten wydruk już tam leży. I osoba niepowołana, dajmy na to serwisant, który może być wtyczką z innej firmy, przychodzi, sprawdza, co zostało tam wydrukowane, ma dostęp do moich poufnych danych. Bardzo często się tak zdarza. Jeśli chodzi o koszty, każdy musi ocenić to sobie sam, tak? Z mojej perspektywy koszty mogą być gigantyczne, ponieważ mogą to być milionowe straty, mogą to być utracone postępowania, mogą to być straty gigantycznych kontraktów, a także mega odszkodowania płacone za to, że ujawniamy dane naszych klientów do osób całkowicie niepowołanych. To, co mówiłem, dbamy o każdy jeden element naszej firmy. Czasami dbamy nawet bardziej o zabezpieczenie budynków poprzez ochronę, monitoring, aniżeli dbamy o urządzenia drukujące. Podstawowe newralgiczne punkty to przede wszystkim BIOS i system operacyjny urządzenia. Gdybym zadał Państwu pytanie, ile z Was wgrało jakieś oprogramowanie antywirusowe na swoje urządzenie, to ciekawy jestem, jaka by była odpowiedź. Czy ktokolwiek spróbował? Tak. No jasne, że nie, bo coś takiego nie istnieje. Ale producenci drukarek zabezpieczają w odpowiedni sposób urządzenia przed dostaniem się z zewnątrz. Natomiast BIOS jest taką bardzo newralgicznym miejscem. Stosunkowo łatwy do wejścia, szczególnie jeśli jest defaultowym BIOSem, tak? Niedostosowany przez konkretnego producenta, nie napisany dla konkretnej grupy urządzeń, jest bardzo łatwy do zhakowania. Kolejna sprawa to sieć. Zmieniacie hasła do swoich urządzeń? Cyklicznie? Co miesiąc, co kwartał. Bardzo często korporacje wymuszają na nas, żebyśmy zmieniali hasła do swojego komputera, które jednocześnie jest hasłem do naszego, dajmy na to, Outlooka i innych podzespołów Microsoftowych. Pytanie, czy robicie to cyklicznie do swoich urządzeń drukujących? No właśnie, to są te miejsca, tak? Kolejna sprawa, dyski twarde, które mają wasze urządzenia. Czy szyfrujecie dyski twarde?
Tam są przechowywane wasze dokumenty, które wysyłacie w międzyczasie na swoje urządzenie. Zakładam, że też ich nie szyfrujecie, tak? Ja gdybym tutaj nie pracował, gdzie pracuję, pewnie też bym nie wiedział o tym, że trzeba je szyfrować, tak? Skany. Skany różnego rodzaju dokumentów, które mogą być przechowywane na urządzeniu i rozsyłane do różnych odbiorców naszej poczty. Czy macie stworzone listy odbiorców mailowe? Pewnie nie, tak? To są rzeczy znowu trywialne, na które warto zwracać uwagę. I rzeczy kolejne, bardzo trywialne, to na przykład papier firmowy. Ilu z was ma zabezpieczoną szufladę z papierem firmowym w sposób trwały? Dlaczego warto zabezpieczać papier firmowy? Dlatego, że ktoś mający do niego dostęp może wydrukować jakieś zapytanie ofertowe, jakieś pismo, podbić pieczątkę i wysłać ją w imieniu na przykład zarządu naszej firmy. Znowu, trywialne rzeczy, tak? Jak się przed tym zabezpieczać? My proponujemy takie podejście 3D, czyli z jednej strony zabezpieczamy urządzenie, dane i sam dokument, tak? Jak do tego podejść w sposób, powiedziałbym, prosty, ale kompleksowy? Po pierwsze, zadbać o samo urządzenie w odpowiedni sposób, z odpowiednim systemem operacyjnym, z odpowiednim BIOSem. Ponadto kontrola dostępu do funkcjonalności danego urządzenia. Bezpieczeństwo sieci, rzecz niezwykle ważna, dyski twarde, same dokumenty i treści, które są szyfrowane, monitorowanie i na bieżąco zarządzanie błędami i tym, co się dzieje w mojej infrastrukturze. Na trzy sposoby. Po pierwsze, urządzenia biznesowe firmy HP posiadają coś takiego jak HP Sure Start. Jest to bardzo prosta funkcjonalność, która niczym nie różni się od tego, co macie w naszych biznesowych notebookach. Jest to złota kopia BIOSu, która jest wgrana w urządzeniu i w odpowiednim miejscu schowana. System, który w którymkolwiek momencie pracy na danym sprzęcie wykryje, że wrogie oprogramowanie próbuje go w pewien sposób, nazwijmy to, zhakować, wgrywa z automatu złotą kopię BIOSu i nadpisuje te wszystkie operacje, czyszcząc urządzenie. Kolejna sprawa to tak zwane whitelisty. Białe listy, które pozwalają ładować kod autoryzowany do urządzenia i urządzenie HP jest w stanie sczytać tylko i wyłącznie ten autoryzowany kod. Przez co jeśli ja zdefiniuję sobie moich pracowników, to tylko oni będą w stanie na danym sprzęcie drukować. Ten strumień będzie tak zwany, no, można powiedzieć, 1 do 1, tak? Będzie w stanie urządzenie ten strumień odczytać.
Wykrywanie włamań podczas pracy i informowanie administratora całej infrastruktury jak najbardziej. Tak? Na bieżąco możemy reagować na problemy, możemy je na bieżąco rozwiązywać, możemy je na bieżąco monitorować. I to, co moim zdaniem osobistym najbardziej ułatwia pracę osobie zarządzającej całą infrastrukturą IT, to HP Jet Advantage Security Manager. Jedna aplikacja, przy której pomocy zdalnie administrator po podłączeniu każdego jednego urządzenia jest w stanie zastosować te same protokoły bezpieczeństwa i ten sam sposób postępowania, stworzyć jedną politykę bezpieczeństwa dla całej swojej infrastruktury. Politykę, która z automatu będzie wgrywana na nowo podłączone urządzenie. Raz zdefiniowana polityka jest kopiowana. Poprzez co nie mam problemu z tym, że za każdym razem muszę pamiętać o tym, że aha, miałem zmienić hasło do Wi-Fi Directa, miałem wyłączyć pewne funkcjonalności na ekranie dotykowym, miałem powyłączać porty USB, miałem odciąć tych pracowników od drukowania w kolorze, miałem zrobić to, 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 to. Administratorzy sieci nie muszą zajmować się tymi końcówkami na bieżąco. Mogą to scedować na jedną politykę, która jest zdefiniowana dla danej grupy odbiorców i tą politykę uploadować na poszczególnych urządzeniach. Dla mnie, jako osoby, która zarządzałaby przedsiębiorstwem, coś takiego jest kluczowe. Oszczędza mi to czas, oszczędza mi to pieniądze, oszczędza mi to pracę tych pracowników, dlatego że oni mogą zostać przekierowani do ważniejszych zadań, aniżeli zajmowanie się infrastrukturą druku, a mam stuprocentową pewność, że moja infrastruktura druku jest tak samo bezpieczna, jak inne elementy w mojej firmie. Tu mówimy o zabezpieczeniu urządzenia. Co z zabezpieczeniem danych? Po pierwsze, autoryzacja użytkowników. Część z Was pewnie korzysta z wydruku podążającego. Ale co z tego? Kto z Was ma karty zbliżeniowe do swoich urządzeń w firmie? Mamy kilka osób na sali, wcale nie dużo. Może części się nie chciało podnieść ręki, może część sprawdza aktualności na Facebooku, ale zupełnie serio. To, że macie kartę zbliżeniową, jeszcze nic nie oznacza. Bo nie wiem, czy wiecie, ale na AliExpressie jest bardzo ciekawe urządzenie. Za $6, dokładnie tyle kosztuje. Możemy sobie kupić koder kart zbliżeniowych. I teraz tak, wyobraźmy sobie sytuację. Tutaj pan ma u siebie serwisanta i serwisant mówi: wiesz co, stary, znamy się tyle czasu, Pożycz mi kartę, muszę iść do łazienki. Pożycza mu pan kartę na dosłownie minutę. Tyle mu wystarczy. On w przeciągu 30 sekund koduje, zbiera kod z pana karty, sczytuje go i koduje własną kartę zbliżeniową. Oddaje panu kartę jakby nigdy nic, a następnie ma dostęp do wszystkich pomieszczeń, do których ma pan, jeśli ta karta też otwiera pomieszczenia, może drukować co chce, ma dostęp do wszystkich dokumentów na danym urządzeniu i tak na dobrą sprawę jest panem w tej firmie. Podwójna autoryzacja. To jest odpowiedź na ten problem. Czyli z jednej strony karta zbliżeniowa, a z drugiej strony hasło PIN, które zna każdy indywidualny użytkownik. Podwójna autoryzacja, nie powiem, że gwarantuje, ale jest bliska gwarancji tego, że nikt niepowołany nie dostanie się do mojego urządzenia, nie sczyta tych dokumentów, nie będzie w stanie drukować na tym urządzeniu. Kolejna sprawa niezwykle ważna to szyfrowanie danych. W bardzo prosty sposób, podłączając się do jednej sieci, jesteśmy w stanie przejmować streaming danych w tej sieci. Banalna aplikacja, tak? I co, jeśli nie mam szyfrowanego dokumentu? Mogę mieć autoryzację PIN-em odbioru danego dokumentu, ale tak na dobrą sprawę przy pomocy dwóch aplikacji jestem w stanie przejąć wydruk i go odczytać. Natomiast jeśli mam szyfrowany sam dokument, czyli treść dokumentu nie wyświetli się niepowołanej osobie, wówczas mam niemal 99% pewność, że ten wydruk, ten dokument jest bezpieczny. Dajemy na to rozwiązania. Bardzo proste, razem z urządzeniem. I bieżące monitorowanie nadużyć, czyli raportowanie w trybie live do osoby, która zarządza daną infrastrukturą. Zabezpieczenie dokumentów. Po pierwsze, szyfrowane dyski twarde. To kluczowa sprawa w urządzeniach drukujących. Dysk twardy z urządzenia można wyjąć niemalże tak samo prosto, jak tusz czy toner. Jest to banalnie, banalnie proste. I znowu, mając taką osobę, która chce przejąć moje dane, ona wie, jak to zrobić, tak? Może obejrzała milion filmów na YouTubie, może jest serwisantem z zamiłowania, my tego nie wiemy. Przychodzi do nas, serwisuje nam urządzenie, bo na przykład wysypał nam się toner, a w międzyczasie podmienia nam dysk twardy. Szyfrowany dysk twardy uniemożliwia jego odczytanie, plus dodatkowo można go zabezpieczyć fizycznie przed wyciągnięciem. Kolejna sprawa, wydruk podążający, o którym sobie mówiliśmy, i archiwizacja danych, tak? Czyli bezpieczny sposób przechowywania, zabezpieczania dokumentów. Tutaj wynotowałem tylko kilka elementów, na które osoba zarządzająca infrastrukturą druku musi zwrócić uwagę.
Ich jest tutaj kilkadziesiąt, tak? Pytanie, czy macie czas na to, żeby się nad tym zastanawiać? Czy macie czas na to, żeby podłączając nowe urządzenie, przejść krok po kroku taką checklistę? Moim zdaniem nie, dlatego że zarządzając firmą, czy zarządzając całą infrastrukturą, macie tak dużo elementów, o których musicie myśleć, że na pewno któraś z tych rzeczy wam umknie. A to są rzeczy, które załatwia ta jedna aplikacja, jedna polityka, jeden zdefiniowany sposób postępowania dla wszystkich urządzeń. I na koniec jeszcze chciałem kilka słów powiedzieć o naszej nowej, przełomowej technologii druku, o urządzeniach HP PageWide, wśród których mamy w chwili obecnej najbezpieczniejsze urządzenie na rynku w swojej klasie. Urządzenia HP PageWide to nic innego jak urządzenia drukujące ze stałą głowicą drukującą, atramentowe. W chwili obecnej najszybsze urządzenia kolorowe na świecie, kolorowe atramentowe na świecie. Urządzenia, które przy pomocy takiej stałej głowicy drukującej potrafią drukować do 75 stron na minutę, przy oszczędności w porównaniu z urządzeniem laserowym do 50%. Na kosztach eksploatacji, kosztach podzespołów drukujących, ale także na kosztach wydruku. Urządzenia, które stosują technologię z dużych maszyn offsetowych i która, zobaczycie Państwo, w ciągu najbliższych 2 lat będzie zastosowana w urządzeniach 3D, urządzeniach A0, urządzeniach A3. Zachęcam do tego, żeby się troszeczkę bliżej temu przyjrzeć, dlatego że portfolio jest niezwykle ciekawe. Urządzenia w zakupie są niemalże takie same jak urządzenia laserowe, natomiast koszty eksploatacji i koszt eksploatacji samej w sobie wyraźnie i bardzo szybko odczuwacie. Odczuwacie korzyści ze zmiany technologii. Po pierwsze komfort pracy, bo urządzenia są niezwykle wydajne, a po drugie bezpieczeństwo. Na koniec chciałbym jeszcze zaprezentować Państwu film o bezpieczeństwie, który świetnie podsumuje to, co do tej pory sobie powiedzieliśmy.
Introducing HP Secure Managed Print Services, a premium offering with the most advanced print security protections available on the market. The time is right, because customer concern over security has never been greater. The top 3 points of fleet vulnerability are unsecured devices, data, and documents. We're responding with a managed print service that includes secure hardware, security software, and services to address customer concerns. As a result, we're rolling out the most comprehensive print security service in the industry.
Let's begin with hardware. The HP printer portfolio includes the world's most secure printers with unique self-healing features such as runtime intrusion detection and HP Sure Start. If an attack is detected, the device automatically recovers. And after a reboot, HP JetAdvantage Security Manager software automatically checks and repairs any affected device security settings and secures ports and protocols. The HP Security Software portfolio can extend security beyond the hardware by encrypting data flowing to and from printers, or provide advanced user authentication like pull printing to ensure confidentiality for sensitive documents. Comprehensive security spans hardware, software, and services. HP is bringing our advanced hardware and security software under the umbrella of Managed Print Services. As you know, securing a print fleet is more than a one-time activity. Threats constantly evolve, so staying ahead requires constant vigilance. That's where Managed Print Services play a vital role. Specifically, providing IT security experts to advise customers on effective strategies for comprehensive printer security, maintaining the printer fleet with the latest preventive measures, and helping customers meet ever-changing regulatory compliance requirements. HP Secure Managed Print Services are now available to our global enterprise accounts. Our channel partners deliver much of this today, so our customers of all sizes can get the deepest level of device, data, and document security, only with HP.
Tyle ode mnie. Jeśli będziecie Państwo mieli jakiekolwiek pytania, zachęcam do tego, żeby podejść do nas do stoiska. Możecie tam również zobaczyć to nowe urządzenie z technologią PageWide. Macie mój adres mailowy, więc jeśli również mielibyście jakieś pytania, których nie chcecie zadawać tutaj, możecie je śmiało wysłać. To wiem, że mamy jeszcze jakąś sesję. Nie mamy już żadnej sesji. Okej, także nawet internauci nie mają żadnych pytań. Zachęcam do kontaktu, zachęcam do tego, żeby urządzenia i rozwiązania testować. Dziękuję bardzo.
Dzięki, Łukasz.